Cześć! Mamy pomiędzy motoryzacją czysto spalinową a czysto elektryczną wszelkiego, wszelkiej maści hybrydy. I takie hybrydy miękkie i hybrydy typu H E V, te klasyczne, e, są bardziej takim, można powiedzieć, e, samochodem czysto spalinowym ze wspomaganiem swego rodzaju elektrycznym. W przypadku hybryd typu plug-in mamy już taką namiastkę samochodu elektrycznego, ale nadal zalety samochodu spalinowego. Oznacza to, że w głowach konstruktorów było za-, był zamiar połączenia właśnie zalet samochodów elektrycznych, czyli po mieście jakiś tam niewielki odcinek, dystans, znaczy niewielki, spory na tle zwykłej hybrydy, dlatego że pierwsze kilkadziesiąt kilometrów do jakiejś tam prędkości jesteśmy zro-, w stanie zrobić wyłącznie na prądzie. Następnie, jeśli byłaby, zaszłaby potrzeba na przykład dalszego wyjazdu, po prostu tankujemy i używamy jak zwyczajnego samochodu spalinowego, a w międzyczasie z każdej górki zawsze możemy hamować silnikiem i ładować baterię, a potem z najbliższego skrzyżowania, czy właśnie dochu-, dohamowując do skrzyżowania, a potem z najbliższego skrzyżowania ruszyć na prądzie, żeby zminimalizować to, żeby zminimalizować zużycie paliwa, żeby tego typu wycieczka była jak najbardziej ekonomiczna. No więc właśnie, dzisiaj spotykają się nam te dwa światy. Jest to hybryda typu plug-in, dosyć rzadko spotykany model Audi A trzy etron. Mamy baterię o pojemności osiem i osiem kilowatogodziny netto, która pozwala na przejechanie kilkudziesięciu kilometrów na prądzie. Jaka, jaka to jest wartość, to, to zobaczymy zaraz. A w dzisiejszym odcinku zrobimy test praktyczny w bardzo niekorzystnych warunkach, co mam nadzieję widać jeszcze te resztki śniegu, temperatura jest mniej więcej na zerze. Plan jest następujący. Tą samą trasę robimy dwa razy. Najpierw tyle, ile się da na prądzie, potem się przełączy na hybrydzie, a potem już tylko w trybie hybrydowym. Przeliczymy sobie, jaka podróż jest bardziej ekonomiczna. Czy właśnie byle więcej prądu i oczywiście uwzględniając ceny ładowania, czy może właśnie tryb hybrydowy, to znaczy zawsze tego prądu baterii będzie na dłuższy okres, e, ale tankujemy i bazowo jeździmy na paliwie, tylko ruszamy z prądu. Ja jestem Lopez i wożę się na prądzie. Zapraszam Cię do nowy odcinek serii Wychowanie Elektromobilne, czyli prostymi słowami o elektromobilności. Zapinaj pasy, jedziemy. Mamy tu do czynienia z bardzo popularnym układem napędowym w grupie Waga. W Audi kryje się pod nazwą etron Hybrid, w Volkswagenie G T, a w Skodzie I V. stupięćdziesięciokonny jeden cztery i studwukonny elektryk systemowo dają dwieście cztery konie i trzysta pięćdziesiąt niutometrów momentu. Oba silniki obsługuje sześciobiegowy automat. No dobra, zaczynamy. Punkt startowy jest to Gdańsk, punkt końcowy Wejherowo, równe pięćdziesiąt kilometrów. Zasięgu elektrycznego mamy na trzydzieści jeden kilometrów, paliwo no to wiadomo tyle, ile jest w baku. Dlatego też teraz cel jest taki, żeby jak najbardziej na tyle, na ile się da jechać na prądzie, żeby zobaczyć, jakie są realne walory auta hybrydowego typu plug-in jako auta elektrycznego właśnie. To znaczy, jeśli zamierzasz jeździć głównie po mieście, jakie benefity będziesz miał z tego płynące. To znaczy, jeśli ekonomia jazdy na prądzie i ładowania się w domu jest wyraźnie wyższa niż jazdy na paliwie. O jakich rozsądnych tutaj zasięgach możemy mówić? Zaspoileruję tylko, że jest plus jeden stopień, są to bardzo niekorzystne warunki, także jesteśmy, będziemy bardzo, bardzo daleko, jeśli chodzi o wszelkie zużycia względem norm W L T P, nawet względem norm E V Database, czyli tych bardziej życiowych, dlatego że mamy takie dolne ekstremum. Dobra, nie jest to temperatura wysoce ujemna, ale typowo polska, taka przejściowa. Zerknijmy jeszcze tylko, jak wygląda pamięć, pamięć tymczasowa została zresetowana. Mamy zużycie energii i zużycie paliwa w ujęciu stu kilometrów. Dzięki temu pod koniec odcinka będziemy mogli sobie z proporcji wyliczyć, jakby dalej taka podróż wyglądała, dlatego że według producentów hybryd typu plug-in hybrydy palą jeden litr paliwa, dwa litry paliwa, ale wszędzie mówimy o tych pierwszych stu kilometrach, a w dzisiejszym odcinku sprawdźmy, jak to wygląda właśnie, no co jest dalej. Jedziemy do Wejherowa, żeby się totalnie rozładować, zmierzymy sobie, jakie zasięgi zostały wykonane, dystanse pokonane na samym prądzie, potem właśnie w trybie hybrydowym, a powrót wyłącznie jako hybryda. Dobra, to lecimy w trasę, a jeszcze tylko pragnę Cię poinformować, że patrząc na tryby jazdy, zależnością typową dla hybryd typu plug-in, żeby można było na, na samym prądzie wjechać dla, do strefy czystego transportu w mieście, jest możliwość jazdy w trybie battery hold, to znaczy priorytetem jest podtrzymanie baterii i na przykład tak jak mamy w Krakowie teraz, czy coś, strefę bezemisyjnego transportu, żeby można tam było wjechać, to znaczy baterię zostawiamy sobie na później. Jedziemy teraz, się przełączamy w tryb E V, jazda elektryczna, oczywiście kiedy mocno wklepiemy gaz, to i tak się przełączy na hybrydę. Co nieco powiem Ci teraz, jak to wygląda, jeśli chodzi o silniki, a ruszamy w drogę. Jednym z uroków jazdy jesienno-zimowej, takiej jak teraz w Polsce, są zaparowane szyby. Dlatego też mamy, zaś jak wiadomo, tego typu ogrzewanie kabiny bardzo wpływa na zasięg, dlatego że jest to zjawisko czysto elektryczne. Na razie jedziemy na samym prądzie, tak jakbyśmy byli tym elektrykiem. Na początku postawiłem hipotezę, jakoby samochód, jakby hybryda typu plug-in miała być sumą zalet samochodów zarówno elektrycznego, jak i spalinowego. Mamy tutaj już pierwszą wadę a propos właśnie sumowania. Włączamy odparowanie kabiny. Proszę bardzo, z dwudziestu trzech kilometrów zasięgu na prądzie zrobiło się siedemnaście, a wyłączę na chwilkę, o dwadzieścia dziewięć nawet. Ale nie wyobrażam sobie z tego nie skorzystać, tak jak można zrzec się ogrzewania do dwudziestu dwóch stopni na przykład, zaraz wyłączę, żeby nie dmuchało mikrofon, na rzecz, na rzecz na przykład ogrzewania do tam siedemnastu dziewiętnastu stopni, wtedy kiedy wiesz, że przekombinowałeś w elektryku i idziesz na rekord, nie starczy ci do domu, więc lepiej jest troszeczkę pomarznąć w samochodzie niż przymarzać do samochodu, żeby go pchać, na przykład. E, tak jak tutaj mamy jeden, jeden właśnie z uroków, e, laboratorium versus rzeczywistość. Wszystko fajnie, ale mamy to ogrzewanie wnętrza. Będzie to miało zauważalny wpływ na wynik sumaryczny końcowy, dlatego też kontynuujmy test właśnie w takich warunkach, jakie mamy. A jak widzisz za oknem jest plucha, jest taki niepewny śnieg. Jakbyśmy wyjechali troszeczkę bardziej na górę w stronę Kaszub, bądź troszeczkę bardziej na dół w stronę Żuław, będą złoża śniegu, być może w stronę Wejherowa uda nam się to uchwycić. Na razie jedziemy przed siebie, ujechane jest raptem dwa kilometry, także zbyt wcześnie, żeby mówić o jakichkolwiek wartościach pomiarowych, dlatego jedziemy dalej.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Jesteśmy w Gdyni i to na wysokości, o ile się nie mylę, mniej więcej dworca głównego. Dobrze mówię? Czy coś tuż obok? E, Także można powiedzieć, mamy po idealnych punktach e, sprawdzanie. Wyjazd z Gdańska ze Śródmieścia, e, spod Galerii Forum. Tutaj jesteśmy w Gdyni względnie w centralnym punkcie. Zostało nam trzy kilometry zasięgu na prądzie. Okresowo włączam dmuchanie na szybę po to, żeby odparowała. I to głównie po to. W aucie jest zauważalnie chłodno, no powiedzmy idziemy na rzecz bicia rekordu, ale na dystansie dwudziestu jeden i pół kilometra, bo taki też został wykonany teraz. Jest to akceptowalne, to znaczy jak jedziesz, ruszasz, latasz sobie powiedzmy w ciągu dnia po mieście i nie aż tak zwracasz na to uwagę. Jak była jakaś dłuższa podróż typu sto plus kilometrów, no to wiadomo, że też inaczej to wygląda. Zerkając na pamięć tymczasową, mamy średnio siedemnaście przecinek sześć kilowatogodzin na sto kilometrów i sto kilometrów i zero przecinek dwa litra dla paliwa. Jest to jedno ruszenie z kopyta, z kickdownu, spod świateł, celem zobaczenia, czy włączy się silnik spalinowy. Tak, włączył się. Idziemy teraz na rekord, mamy cztery kilometry, już tutaj przewinę widok na, e, widok na a w drugą stronę. Tak, mamy końcóweczkę e, zasięgu elektrycznego e, i dotychczas jedziemy w trybie czysto elektrycznym. Czuć, że prawdopodobnie tam skrzynia biegów, jak to w wagu, ingeruje e, i bierze udział w napędzie elektrycznym. O, widać, bo D jeden, D dwa właśnie sobie spadło. To jest raz, a jedziemy cały czas w trybie komfort. Jest oczywiście też Auto, Dynamic, Individual, jakby ktoś chciał sobie coś poustawiać. Od razu informacja, jeśli włączysz sobie w Dynamic, to silnik elektryczny będzie pełnił dla Ciebie rolę boostera spod świateł, a nie eko oszczędzacza, to tak od razu mówię. Wtedy korzystamy z benefitów wysokiego momentu obrotowego dostępnego od zaraz w silniku elektrycznym. Tak jak możemy zerknąć na przykład po samochodach e, góry koncernu V A G, czyli Porsche, Lamborghini, już nie, nie wiem, czy ma hybrydę, oraz na przykład Ferrari S F dziewięćdziesiąt Stradale. Jest to taka ciekawostka. E, w momencie, kiedy faktem dokonanym jest elektryfikacja e, transportu, a mamy bardzo silny zespół przekonań w obrębie jakiejś marki, czyli Ferrari. Nie, nie czerwone, a żółte, to taka ciekawostka, ale wszystko co poza tym to raczej nie kojarzy się z elektromobilnością. Ale jedną z tych skojarzeń, jeśli chodzi o markę Ferrari, jest prędkość, więc marka w ten sposób przyzwyczaja swoich odbiorców, że najmocniejszy samochód w ich gamie jest hybrydowy, właśnie typu plug-in, z uwagi na fakt, że Przy-, przekonaj się do tego, przyzwyczaj się do tego, że jeśli chcesz mieć najlepsze możliwe osiągi, to tylko i wyłącznie przy użyciu prądu. Jaki będzie następny krok? Na bank jakiś elektryczny, chyba suwik, bo raczej od tej strony się tego typu marki, e, zaczynają, ale to takie spekulacje na przyszłość. Niemniej korzystamy teraz tyle, się, ile się da z prądu. Poza tym jednym ruszeniem z kopyta byłaby to jazda wyłącznie, e, elektryczna i przy średnim zużyciu osiemnaście i osiem kilowatogodziny na sto kilometrów, tak jak powiedziałem na samym początku materiału, na końcu wrzucimy te wszystkie plansze podsumowania, jak się w ogóle w tym odnaleźć, dlatego że wierzę, że temat jest nowy. To znaczy, mimo że mamy oczywiście priorytetowo udział spalin dosyć duży silnika spalinowego, tak nadal te jednostki bądź punkt odniesienia ich interpretacji może być wymijający. Cały czas cztery kilometry, odezwiemy się, jak prąd się skończy. Na razie ujechane dwadzieścia dwa przecinek sześć kilometra. Mamy ostatni kilometr zasięgu, ujechane dwadzieścia cztery i siedem i osiem kilometra. W strefie trzydzieści hybryda, no, podaje, znaczy zasięg w strefie trzydzieści spada dużo wolniej, e, niż, e, kilometry, które realnie pokonujemy, ale zaraz nastąpi przełączenie się na tryb hybrydowy. Właśnie, mamy jeden kilometr zasięgu, o, i cyk zero. Spójrzmy proszę na animację, jak sobie pływa energia. Cały czas mamy jeszcze na prądzie jedziemy, dlatego że utrzymujemy prędkość jednostajną. Mimo, mimo zasięgu, że zero kilometrów pozostało, jak widać, to wystarczy. Niemniej auto zaraz przejdzie w tryb hybrydowy, co powinno być widać właśnie na animacji, że zostanie aktywowany silnik spalinowy. Prąd na tej animacji mamy na zielono, nawija nam się na opony, a w tym momencie rozwija z opon, dlatego że no, wykorzystujemy energię elektryczną do tego, żeby jechać, a na kolor paliwa, czyli pomarańczowy. No dobra, koniec prądu. Możemy zresetować pamięć tymczasowo. Troszeczkę pokręciliśmy się w międzyczasie po Gdyni. Dobra, tu jest zresetowane. Co nas teraz interesuje? Mamy średnie zużycie zapisane energii elektrycznej i dystans, który pojecha-, przejechaliśmy na, e, czystym prądzie, samym prądzie, z jednym ruszeniem, z kickdownem. To był jedyny wyjątek, kiedy, e, kiedy został wykorzysta-, kiedy został wykorzystany silnik spalinowy, co było umyślne, e, i świadome. Teraz dokładnie ten sam dystans, tylko w drugą stronę, więc jedyna różnica to jest przewyższenia terenu, się nie powielą, tylko będą odwrotnie proporcjonalnie względem siebie. E, robimy w trybie hybrydowym. Proszę bardzo, hybrid z użyciem akumulatora. E, o-, hybrid z użyciem akumulatora oznacza to, że będziemy teraz zachowywali się jak klasyczna hybryda H E V, która ma mały akumulator. Jak działa tego typu hybryda? Odcinek jest na kanale, w tym momencie widzisz do niego odnośnik. E, jeśli mamy jakiś tam ząbek tego prądu okruszki ostatniej po drugiej elektronów, to ruszymy teraz na baterii. Tak, udało się ruszyć na baterii. Dopiero przy wyższej prędkości, o, włączył się silnik spalinowy.
O, i teraz mamy tryb żeglowania i będziemy hamować, odzyskując energię. Także już widzimy, jak się klarują tutaj wyniki na, na, przy pamięci tymczasowej, że mamy średnie zużycie sześć litrów i cztery przecinek dziewięć kilowatogodziny, dlatego że nadal silniki będą ze sobą współpracować w trybie klasycznej hybrydy, czyli z małym, bateria będzie robić bardziej za kondensator, za taki bufor energii. A dopiero w drugiej kolejności, jakby mogła się naładować, to byłby to pełny tryb. A dopiero w drugiej kolejności jazda na samym prądzie. Tutaj jeździmy tak właśnie typowo hybrydowo. Gdybym potrzebował przejechać w punkcie B, na przykład przez strefę czystego transportu, to mogę się przełączyć zawsze wcześniej. Pamiętaj, żeby nie schodzić poniżej jakiegoś zasięgu elektrycznego. Przełączyć się wcześniej na battery hold, po to, żeby móc w, w punkcie B przełączyć się na tryb czysto elektryczny, dlatego że do stref czystego transportu hybrydy są oczywiście wpuszczane pod warunkiem, że jadą wyłącznie na prądzie, to znaczy bezemisyjnie. Bezemisyjnie nie znaczy ekologicznie, to znaczy bezemisyjnie nie emitują zanieczyszczeń tam, gdzie, e, w miejscu, gdzie jadą. Proszę bardzo, ruszamy znowu i już spaliny się włączają. I tak też będzie wyglądała na najbliższa jazda. Na, dzięki temu przeliczymy sobie potem na końcu z proporcji, jak wygląda pierwsze sto kilometrów, ale też kolejne, kiedy już tego prądu nie mamy. No dobra, mamy ujechany dystans dwadzieścia dwa i trzy dziesiąte kilometra w trybie hybrydowym. Oczywiście cały czas rośnie, niemniej na horyzoncie jest centrum Gdańska. Mamy zużycie następujące: sześć przecinek jeden litra na sto kilometrów paliwa oraz pięć kilowatogodzin prądu. Paliwo nas interesuje, prąd nas w tym przypadku nie interesuje. A dlaczego nas nie inter-, nie interesuje prąd? Jedziemy w trybie hybrydowym. Wartości podane tutaj zużycia wynikają wyłącznie z samoładowania się pojazdów w określonych warunkach, to znaczy dohamowując do skrzyżowania, jadąc z górki, a wracając z Gdyni do Gdańska. Były takie okazje, bo jest przewyższenie terenu ujemne w tą stronę. O, i widać teraz spada jedno na rzecz drugiego. Także mniej więcej sześć, jeden, sześć, dwa litra. Oczywiście jest odcinek testowy. Odcinek testowy w trybie hybrydowym mógłby być hipotetycznie nieskończenie długi. Chodzi o to, by nie mieć tego bufora energii elektrycznej, która wpływa potem na korzyść jakby spalania, dlatego że e, kiedy zrobimy, mieliśmy tam te dwadzieścia dwa ponad kilometry zrobione na prądzie, e, w ujęciu pierwszych stu kilometrów jest to zauważalnie dużo. W ujęciu pierwszych dwustu kilometrów no proporcjonalnie mniej, ale nadal. Więc teraz zapraszam Cię na chwilkę do ekranu komputera, gdzie zrobimy sobie różnego rodzaju symulacje. E, Zarówno ze średnim zużyciem, jak i z kosztami jazdy właśnie w trybie byle więcej prądu, w trybie tylko hybryda, bo nie mamy jak się ładować i tak dalej, i tak dalej. Chodź, zapraszam.
Ok, zestawmy teraz dane. Mamy dwie grupy danych, jazda na prądzie i jazda hybrydowa, no i wyniki. Zacznijmy od początku. Bateria w Audi to osiem i osiem kilowatogodziny pojemności, czyli tyle, tyle też energii zużyjemy na pokonanie w przypadku warunków zimowych dwadzieścia siedem przecinek sześć dziesiątych kilometra. Daje nam to średnie zużycie na poziomie trzydzieści jeden i dziewięć kilowatogodziny na sto kilometrów. Wiem, że sporo. Pamiętaj, że hybrydy zawsze będą zużywać ciutek więcej niż samochody elektryczne. No i tam było srogie zero, jeśli chodzi o temperaturę otoczenia. Także przejechanie tego dystansu kosztuje nas, zakładając najbardziej prawdopodobną i realną cenę prądu, stawkę siedemdziesiąt pięć groszy za jedną kilowatogodzinę, ten dystans kosztuje nas sześć sześćdziesiąt, jeśli ładujemy się w domu. Przeliczając na sto kilometrów, sto kilometrów na czystym prądzie jadąc tym samochodem to dwadzieścia trzy złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Spójrzmy teraz na jazdę hybrydową. Tutaj średnie zużycie energii jest informacją nie w tabelce, jest to czysto informacyjne, dlatego że nie ładowaliśmy się z zewnętrznego źródła. Wartość energii potrzebnej na jazdę hybrydową, energia na jazdę hybrydową w tym przypadku pochodzi wyłącznie z rekuperacji, czyli z każdego dohamowania silnikiem przed światłami czy jadąc z górki, a analogicznie odnosząc się do odcinka testowego dwadzieścia siedem i sześć dziesiątych kilometra przy średnim spalaniu podanym przez samochód na poziomie sześć i jeden dziesiątych litra na sto kilometrów potrzebujemy na ten właśnie odcinek dwadzieścia siedem i sześć kilometra jeden przecinek sześćdziesiąt osiem litra. Porównajmy zatem koszty. Znowu najbardziej prawdopodobny wariant w dzisiejszych czasach jest to sześć siedemdziesiąt pięć złotych za jeden litr paliwa, także ten sam odcinek kosztuje nas jedenaście trzydzieści sześć i proporcjonalnie sto kilometrów czterdzieści jeden osiemnaście. Myślę, że już na tym etapie porównania jesteśmy w stanie wysnuć konkluzję, jakoby jazda na prądzie była dwukrotnie tańsza w przypadku auta hybrydowego. No ale właśnie, mamy tą baterię na tylko i wyłącznie taki dystans w lecie, niech to będzie trzydzieści pięć czterdzieści kilometrów, ale w każdym razie no nie na całą podróż. Potem musimy normalnie zatankować. I tak jak mamy bardzo optymistyczne da-, dane producentów, jeśli chodzi o spalanie samochodów hybrydowych, litr, dwa litry, poniżej zawsze trzech litrów na sto kilometrów, to chodzi o te pierwsze sto kilometrów. Dlatego też zerknijmy na tą tabelkę z kosztami przejazdu. Mamy tak, dystans total dwadzieścia pięć kilometrów, pięćdziesiąt i tak dalej, aż do pięciuset. Na prądzie w przypadku pierwszego przypadku pokonamy dwadzieścia pięć kilometrów, dlatego że mieścimy się w obrębie zasięgu baterii i zakładając te wartości do obliczeń wzięte na kolory, na, na paliwo nie wydamy nic, na prąd wydamy pięć dziewięćdziesiąt siedem licząc po tych stawkach, czyli podróż dwudziestopięciokilometrowa będzie nas kosztowała pięć dziewięćdziesiąt siedem. Oczywiście jeśli ktoś na przykład ładuje się z fotowoltaiki, no to i nie płaci za to nic, no to będzie miał tutaj zero złotych w przypadku takiej wycieczki. No ale kiedy zrobimy już pięćdziesiąt kilometrów, to na prądzie zrobimy dwadzieścia siedem i sześć kilometra, ale na paliwie już dwadzieścia dwa i cztery kilometra. Także koszt prądu w tym momencie jest to sześć sześćdziesiąt, koszt paliwa dziewięć dwadzieścia dwa, co daje nam total piętnaście osiemdziesiąt dwa. Idźmy dalej, mam nadzieję, że tabelka jest dostatecznie wyraźna. Przy siedemdziesięciu pięciu kilometrach Na prądzie nadal zrobimy tylko dwadzieścia siedem i sześć kilometra, co obliguje nas do zrobienia na paliwie czterdziestu siedmiu, czterdziestu siedmiu i czterech dziesiątych kilometrów. Prąd niezmiennie sześć sześćdziesiąt, no bo już nam się kończy w tym momencie, paliwo dziewiętnaście pięćdziesiąt, czyli total dwadzieścia sześć dwanaście. Tutaj jesteśmy przy tych wynikach podawanych przez producenta i kosztuje nas to wtedy taka wycieczka trzydzieści sześć czterdzieści jeden, jeśli prąd nam się skończy po dwudziestu siedmiu i sześciu dziesiątych kilometrów. No ale jedziemy dalej. Przy stu pięćdziesięciu kilometrach, tak, nadal dystans na prądzie jest ten sam, na paliwie już sto dwadzieścia dwa kilometry, co daje nam nadal sześć sześćdziesiąt za prąd i pięćdziesiąt złotych za paliwo, razem pięćdziesiąt siedem złotych. Przy dwustu kilometrach taka wycieczka kosztuje nas siedemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, przy trzystu kilometrach sto osiemnaście złotych i siedemdziesiąt sześć złotych, a przy pięciuset kilometrach jest to dwieście złotych za taką wycieczkę, z czego prąd oczywiście niezmiennie sześć sześćdziesiąt i pokona-, pokonamy na nim dwadzieścia siedem i sześć dziesiątych kilometra, a czterysta siedemdziesiąt dwa kilometry pokonamy na paliwie, pokonamy na paliwie. Oczywiście podczas całej tej trasy samochód będzie sobie rekuperował. Każde zahamowanie silnikiem spowoduje to, że do baterii wróci trochę prądu, potem jeśli za hamowaniem stoi ruszenie, no a zazwyczaj tak jest, to ruszymy głównie z prądu, więc mimo to, że samochód nam się rozładuje po tym dystansie, on i tak z czasem, jak się troszeczkę doładuje, jako powiedzmy taki, powiedzmy taki bufor, kondensator, i tak będzie sobie ruszał z prądu, dbając o to, żeby to średnie spalanie było jak najniższe. Także tak, tutaj widzisz, jakie masz oszczędności z tytułu posiadania, użytkowania auta hybrydowego. Pytaniem do Ciebie jest, czy w związku z tym, że mamy taki, a nie inny zasięg w tym przypadku, jest to dla Ciebie wystarczająco satysfakcjonujące, że zrekompensuje Ci wyższą cenę zakupu auta hybrydowego. Pytanie pozostawiam otwarte, liczę na bardzo aktywną dyskusję w sekcji komentarzy, zwłaszcza z uwagi na fakt, no po pierwsze kosztów przejazdu, ale także na przykład wchodzących teraz stref czystego transportu. Okej, wracamy do świata realnego. Powiedz proszę, jak na ten moment oceniasz hybrydy z typu plug-in? Jeśli jesteś kierowcą samochodu elektrycznego, czy wróciłbyś do samochodu spalinowego bądź hybrydy? Jeśli jesteś póki co petrolheadem z konieczności, czy już jest dla Ciebie elektryk, czy może jeszcze hybryda typu plug-in byłaby dla Ciebie bardziej korzystna? Mamy tutaj parę benefitów typowych dla samochodu elektrycznego, chociażby jazda na samym prądzie, czy wjazd do strefy czystego transportu, możliwość ładowania z gniazdka względnie ten najważniejszy, dlatego że kiedy mamy czy fotowoltaikę, czy po prostu, nie wiem, taryfę nocną, relatywnie tani prąd w domu, jest to prawdopodobnie w większości przypadków przedsięwzięcie bardziej opłacalne niż jeździć wyłącznie samochodem spalinowym. Znowuż samochód spalinowy będzie prawdopodobnie wyraźnie tańszy od wersji hybrydowej czy hybrydy typu plug-in, tym bardziej właśnie. Z uwagi na fakt dużo bardziej prostego napędu, bo tutaj mamy tak naprawdę dwa napędy. Powiedz proszę, jak podoba Ci się tego typu odcinek nieco eksperymentalny. Jest to typowy odcinek dla serii Wychowanie Elektromobilne, czyli prostymi słowami o elektromobilności, gdzie czasami w wersji modułowej, takiej jak dzisiaj, czyli gotowce, jak jeździ hybrydę typu plug-in, jak podłączyć samochód elektryczny do ładowania ze zwykłego gniazdka, jak podłączyć elektryka do ładowania na stacji szybkiego ładowania, a z drugiej strony, co to jest kilowat, amper i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie bardzo prostymi słowami tłumaczymy, jak podejść do elektromobilności i jak ją ugryźć w tym momencie. Poza tym na kanale znajdziesz też serię Herbatka z prądem, czyli konkretnie o luźnych tematach. Tak troszeczkę bardziej społecznie, lifestyle'owo, typu czy elektryk jest eko, czy bezemisyjny oznacza ekologiczny, kto dostanie zielone tablice, jak za darmo jeździć autem elektrycznym i tak dalej. Hybryda typu plug-in rozwiązuje największe tabu elektromobilności, czyli podróże autem elektrycznym. Tutaj po prostu tankujemy i jedziemy dalej. Ale mamy też swój pomysł na podróże elektrykiem właśnie. Zapraszam Cię na nasz, na nasz autorski portal Elektrykiem na Weekend, który zrzesza obiekty turystyczne i rekreacyjne, które deklarują możliwość ładowania auta elektrycznego podczas pobytu czy korzystania z usług hotel, sala konferencyjna, restauracja i tak dalej, i tak dalej. Znowuż na YouTubie w serii Elektrykiem na Weekend właśnie, czyli przez świat na trójfazie, prezentujemy nasze pomysły na podróże autem elektrycznym tu i teraz w oparciu o obecny stan infrastruktury. A jeśli chcesz się przygotować na samochód elektryczny, to przypominam Ci i informuję, że jest możliwe wykonanie punktu ładowania, poza tym, że w domu, no to jest taka oczywista oczywistość, połączyć z fotowoltaiką i tak dalej, ale też w bloku, dlatego że nowelizacja ustawy o elektromobilności dosyć uschematyzowała ten proces. Zajmujemy się tym kompleksowo, w tym momencie widzisz kawałek naszego autorskiego poradnika na bazie ponad dwustu przedsięwzięć, jak do tego podejść, a co wspólnota, to gwarantuję Ci, że nowa historia. Link do naszych usług, do formularza kontaktowego, do telefonu i do zdjęć z realizacji jest w opisie. A jeśli już masz samochód elektryczny, to zapraszam Cię do, bezszele-, do bezszelestnego sklepu po pełny wypas do elektryka. Dzięki wielkie za dzisiaj, do następnego, cześć!